O Aprilii sześćset sześćdziesiąt mogliście się dowiedzieć już całkiem sporo z testu, który znajdziecie na naszym kanale, natomiast nie bez powodu wracamy do tego motocykla po raz kolejny. Dlaczego? Dowiecie się o tym z naszego filmu. Zapraszam. Ten legendarny włoski producent postanowił reaktywować klasę sześćset i już pewnie słyszeliście nieraz, że jest to reaktywacja bardzo udana. Co więcej, to nie jest nawet tyle reaktywacja, co solidny krok do przodu. Mamy wyśmienity dwucylindrowy rzędowy silnik o mocy stu koni mechanicznych, generujący sześćdziesiąt siedem newtonometrów. To nie są może jakieś monstrualne liczby, ale mimo wszystko siadając na ten motocykl zobaczycie na drodze, że one są idealnie skrojone właśnie pod taką sportową, codzienną jazdę i nie tylko, bo bardzo e, sprawnie ten motocykl spisuje się również na torze. E, jest tak dzięki nie tylko e, temu, w jaki sposób oddaje tę moc i w jakich partiach obrotów jest ona dostępna, e, ale także dzięki temu, jak e, zachowuje się ta konstrukcja, e, jak zachowuje się to zawieszenie i jaka jest ergonomia R S sześćset sześćdziesiąt. Myślę, że no, jeżeli jeszcze nie jeździliście na tym motocyklu, a mam nadzieję, że już tak, to będziecie naprawdę bardzo, bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczeni. Elektronika to jest kolejny atut R S-ki. Elektronika regulowana w każdym możliwym zakresie, która sprawuje się nie tylko na papierze, ale również zarówno na drodze, jak i na ulicy. Myślę, że nawet najbardziej wymagający motocyklista jest w stanie dostosować ten, ten motocykl właśnie dzięki elektronice, dzięki systemom zamontowanym przez Aprilię do siebie, niezależnie od tego, czy chcemy jeździć trochę spokojniej, chcemy ją wykorzystywać przede wszystkim na przykład w miejskim zgiełku, czy właśnie naszą ambicją jest wejście na tor i kręcenie bardzo przyzwoitych czasów, co już zostało udowodnione. Nawet na tym seryjnym motocyklu naprawdę można przyzwoite czasy kręcić, między innymi na Poznaniu. Jeżeli chcecie poszukać jakie, myślę, że to jest bez problemu do znalezienia w internecie. Na stanie dzięki tej zaawansowanej elektronice mamy też quick shifter, który możemy zmienić w zależności od potrzeb, albo góra-dół, albo dół-góra. Robimy to z poziomu komputera, nie wymagane są tutaj żadne ingerencje mechaniczne, co jest bardzo miłym dodatkiem i potwierdzeniem, że rzeczywiście jest to motocykl sportowy. Jak pewnie zdążyliście zauważyć, pomimo tego, że mówimy o motocyklu o bardzo sportowym charakterze, Aprilia przygotowała takie dwa akcesoria, które umożliwiają poruszanie się na nim też codziennie albo nawet na e, krótsze wypady. Jest to bagażnik, który montujemy na tylnym siedzeniu.
Pasujący kształtem i designem do tego motocykla. On jest też również przystosowany do Aprilii Tuono. I mamy również tank baga, także zaprojektowanego w taki sposób, żeby wyglądał jak pod ten konkretny motocykl. Tutaj go dla Was otworzę. On wystarczy spokojnie do tego, żeby na zlot czy na jakiś weekendowy wypad spakować się i komfortowo w taką podróż ruszyć. To nie koniec niespodzianek, tak jak obiecywałem Wam we wstępie, nie wracamy do tego motocykla przez przypadek. Dzięki akcji promocyjnej Aprilia Polska możecie w obecnej chwili mieć go o trzy tysiące trzysta złotych taniej, co oznacza, że możecie go kupić za poniżej pięćdziesiąt tysięcy. I to jest absolutnie niesamowita sprawa, dlatego że tak naprawdę motocykl super nowoczesny, z ultra nowoczesnymi i przede wszystkim sprawdzającymi się rozwiązaniami możecie kupić w takiej cenie, jak kiedyś kupowaliśmy stare, dobre, sprawdzone sześćsetki. Także Aprilią R S sześćset sześćdziesiąt naprawdę warto się zainteresować. Zapraszamy do Moto Mio, tutaj na pierwsze piętro. E, możecie obejrzeć ten motocykl na żywo, e, możecie się do niego dosiąść. E, mamy także motocykl testowy, także myślę, że trzeba się po prostu przekonać na własnej skórze dlaczego i przede wszystkim, że warto Aprilię R S sześćset sześćdziesiąt wstawić do swojego garażu. I trzeba się pośpieszyć, ponieważ ta promocja niestety jest ograniczona.